Dzień dobry. Dzisiaj drugi odcinek Poszukiwaczy Zaginionych Koronowianów. Dzisiaj jestem wybitnie podekscytowany, ponieważ wczoraj, przeglądając różnego rodzaju papiery, które znajdują się w Regionalnej Izbie Muzealnej Ziemi Koronowskiej, która mieści się w punkcie informacji turystycznej w Koronowie, odnalazłem coś takiego. Coś, co jest niesamowite, ponieważ jest to wyciąg z Księgi Przywilejów Cywilnych wydana, wydanych przez opata Ignacego Bernarda, Bernarda Glińskiego w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym szóstym. Papier czerpany, piękna łacina, artykuł po artykule. To jest po prostu niesamowite, że coś takiego mam w rękach. I co jest ciekawe, na końcu znajduje się zaświadczenie zgodności z oryginałem, które zostało potwierdzone dwudziestego szóstego lutego roku tysiąc osiemset trzydziestego przez księdza cystersa Józefa Alberyka Munda, który był komendarzem parafii świętego Andrzeja. I zobaczcie, ja pierwszy raz w życiu widzę pieczęć parafii świętego Andrzeja w Koronowie. Skąd wiemy, że to jest pieczęć parafii świętego Andrzeja? Ponieważ jest tu wizerunek świętego Andrzeja. Pamiętacie, święty Andrzej to jest brat świętego Piotra, też rybak, który został ukrzyżowany na Peloponezie w Grecji właśnie na krzyżu w kształcie litery X. Dla kogo został sporządzony ten odpis, ten wyciąg z Księgi Przywilejów Cywilnych, można się tylko domyślać. Kwestia przetłumaczenia to jest kwestia otwarta. Dziękuję pani Danucie Gackowskiej, która jak zwykle błyskawicznie odpowiedziała na moją prośbę o konsultację. Myślę, że ten dokument będzie piękną ozdobą kolekcji koronowianów z dziewiętnastego wieku. Jak widzicie, czasami od, udaje się odkryć coś, co właściwie mamy przed własnym nosem. Pozdrawiam, szczęśliwy z Regionalnej Izby Tradycji Ziemi Koronowskiej.